Poznać nowych ludzi. Chyba wezmę. Dzień dobry Państwu bardzo. Dzisiaj trzeci odcinek i żeby... Ale zaczniemy od repetition. To bardzo istotne, żebyście znaleźli w sobie motywację, żeby nie robić czegoś połowicznie, raz odkładać. Nie tak buduje się mięsień i my o tym wiemy, tylko systematyczna praca, aż się porwą w środku te małe takie, nie wiem jak to się nazywa, i dopiero wtedy to urośnie, powstanie tam kwas mlekowy i będzie nas bolało. Tak samo jest tu, repetition. Powtórz, powtórz kilka razy. Naprawdę to nie jest trudne, no zrób wysiłek, no naucz się. Adventure, przygodowy. Brave, odważny. Creative, twórczy. Attractive holiday, atrakcyjne wakacje. Tent, namiot. Look around, rozejrzyj się. Breathtaking view, widok zapierający dech w piersiach. Comfortable. Proszę, i jeszcze najważniejsze, nie mów comfortable. Proszę, no. Comfortable, wygodny. Disaster, katastrofa. Learn, uczyć się. Do your homework. Odrabiać pracę domową. Social life, życie towarzyskie. Disaster, katastrofa. Order online. Zamówić online. Cut price. Cena po redukcji. Bargain. Okazja. To buy. Kupić. I can lose. I can lose my job. Mogę stracić pracę. Czas przeszły. I lost my job. Straciłam pracę. We have to save. We have to save. My musimy oszczędzać. Junk goods. Szajs, tandeta. No to po powtórce. Dzisiaj bardzo optymistyczny odcinek, bo już trochę wiesz, już trochę się nauczyłeś. Niektórych z Was już odpytałam i niektórzy już tam mają piątki. Naprawdę jest dobrze. Nie odpuszczaj sobie, naprawdę daj z siebie wszystko.
Chociaż masz chwilę zwątpienia, jest gorzej, dzisiaj na nowo. Naprawdę będzie optymistyczne. Bo twoje social life wraca wreszcie na właściwe tory. Już troszkę możesz wychodzić. Pamiętasz ten wyraz? Pamiętasz. I w końcu możesz make friends. To bardzo optymistyczne. Dlaczego make, proszę pani? Zaraz, zaraz, make. Make to jest zrobić. Że mogę sobie zrobić przyjaciół? Mhm, możesz. Bo meet friends to spotkać przyjaciela, którego już znasz. A make friends poznać cudowne, zupełnie nowe osoby. Czyli pierwszy raz poznasz nowych ludzi? Make friends. Poznam przyjaciół. Bardzo to jest optymistyczne. Okej, co dalej? Miałeś kosę. Pamiętam, miałeś kosę z Januszem. Jak tu wrócić po tej kwarantannie do Janusza? Ale Janusz w ogóle się zmienił przez kwarantannę. Więc postanawia throw a party, zorganizować imprezę, na którą o dziwo ciebie zaprosi. Gdzie ty make friends, poznasz przyjaciół. Więc to naprawdę dymi optymizmem. No nie widzisz, że naprawdę to, co dla ciebie było normalne i średnio cię cieszyło, teraz da ci naprawdę duży power? Bo wszyscy get on well. Będziemy się dobrze dogadywać. Get on well. Get on well. To jest świetny, pierwszy, trudny phrasal, ale nie dla ciebie. Dobrze się dogadywać. Będziesz get on well with your teacher, get on well with your friends. Ok? Deal with people. Radzić sobie z ludźmi. Że pani deal ja znam. Ja znam to deal. Skąd znasz? Bo słowo dealer. Skąd znasz słowo dealer? Powiedz, skąd znasz słowo dealer? Nie wiem, to gdzieś słyszałem w filmach amerykańskich. W filmach amerykańskich. No ja ci powiem, skąd znasz. Deal to wcale nie musi być ten dealer, o którym ty myślisz. Deal to jest facet, który sprzeda ci wszystko. Owinięte w papierek. I naprawdę tak jest. Dlatego deal with people to radzić sobie rewelacyjnie z ludźmi. Wszystko im sprzedać, wszystko im pokazać. I to jest twój drugi phrasal dzisiaj. Okay? Twoje życie towarzyskie jest już coraz lepsze i twoja dziewczyna mówi do ciebie zamiast imprezy i spotykania przyjaciół, chodźmy do teatru. Theater. Najtrudniejsze słowo do wymówienia w języku angielskim, ale nie dla ciebie i nie dzisiaj, bo dzisiaj jest optymistyczny odcinek. Theater. No to wypadałoby, żebyś ty kupił bilet, ale bilety do teatru nie są cheap, nie są tanie. A ty szukasz cheaper, tańszych i the cheapest, najtańszych. I znalazłeś the cheapest. No przecież tak się nie pozna. Teatr to teatr. I poszedłeś na tą sztukę. Poszedłeś na tą sztukę, a ta sztuka okazała się być Optimistic. Optymistyczna. Jesteś zaskoczony, bo twoja dziewczyna powiedziała, że ta sztuka jest sophisticated. Co to w ogóle znaczy sophisticated? Wysublimowana, rasowa, w ogóle ekstra. Czyli całość okazała się być wielkim bam. Okej. I wiesz co, na koniec? Bump. Znasz to słowo, ale niekoniecznie, że ta sztuka była bump. Tylko jak wymawiać po angielsku słowo by? I malutka wskazówka. Weź cokolwiek, chusteczkę do nosa, byle nie majtki i skarpety, bo to może nie. Dobra, okej? Cokolwiek innego. Bardzo fajna wskazówka. Chcesz dobrze mówić by po angielsku? Powiedz tak, żeby ta kartka się poruszyła. Bump! Kiepsko się poruszyła. Bump! Okej. Poruszy się, to znaczy, że twoje by było wybuchowe i wtedy jest okej. Dzięki. Nie miałam nie kończyć dzięki, ja skończyłam dzięki. <laughs> Nie wiem, jak mam skończyć. Okej? Ludzi poznajesz przyjaciół. Make. Dlaczego make me?